Dzień dobry. Taką wersją tego samochodu jeszcze nie jeździłem, przynajmniej w Polsce. Ale mam wrażenie, że w ogóle jeszcze nie jeździłem Arteonem w takim wydaniu z dwustusiedemdziesięciodwukonnym silnikiem benzynowym, oczywiście dwa zero T S I. Fascynujący silnik swoją drogą, bo występuje w tylu odmianach mocy. Akurat w tym przypadku ma trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, czyli dokładnie tyle samo, ile jego dwustutrzydziestokonna wersja, którą równolegle jeździłem w Audi Q trzy Sportback, które mi paliło o litr mniej. Hmm. Trzystokonna wersja tego silnika i trzystudziesięciokonna w Golfie R życzyła sobie najwyżej dziesięć litrów. A najczęściej udawało mi się jeździć na poziomie dziewięciu, ośmiu, osiem. Ciekawe, bardzo ciekawe. Jest to rzecz, którą trzeba koniecznie omówić z chłopakami od techniki w grupie Volkswagena, bo rozrzut jest kolosalny. A mówię o tym dlatego, że właśnie dzisiaj, kie-, tuż przed tym, kiedy się zabierałem do mm, objeżdżania tego Arteona przed kamerami, dowiedziałem się, że Volkswagen wprowadzi Arteona R, który będzie miał trzysta trzydzieści koni mechanicznych. I oczywiście również nie będzie miał silnika V sześć, tylko dwa zero T S I. Ciekawe, jaki jest naprawdę limit możliwości tego silnika, ale zapewne mamy do czynienia z dokładnie tym samym, co ćwiczy Mercedes w swoim A czterdzieści pięć A M G, A trzydzieści pięć A M G, A czterdzieści pięć A M G Plus i S. Czyli ponad czterysta koni też się da i to wcale nie będzie oznaczało, że samochód w jakiś sposób będzie przeładowany, silnik w jakiś sposób będzie przeładowany, w jakiś sposób będzie za bardzo męczony. Za chwilę pokażę Wam próby dynamiczne tego Arteona z tym silnikiem. I wtedy wrócę do wywodów. zero, sto, tryb sport.
No trzeba przyznać, że to było mocne. sześćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia i sto, sto czterdzieści. Zadziwiające, prawda? Pomijam już kwestię, że jest to kolejny samochód z grupy Volkswagena, który podobnie jak samochody z grupy B M W przestał mieć problemy z działaniem automatycznej skrzyni biegów, te związane z W L T P. Czyli najwyraźniej inżynierów po prostu trzeba zostawić przez chwilę samych sobie i wymyślą sposób. Ale wróćmy do silnika. Otóż okazuje się, że to auto z tym silnikiem w tej wersji mocy nie tylko potrafi pięknie brzmieć, ale również mieć osiągi niemalże sportowe. Męczy mnie tylko wysokość spalania, która jest tak skokowo różna w poszczególnych modelach i wariantach mocy, przy czym te najmocniejsze wcale nie palą najwięcej. Bo i Golf R i Cupra R to są samochody mające trzysta do trzystu dziesięciu koni dokładnie tego silnika i palą zdecydowanie mniej. No nic. Wróćmy do samego w sobie Arteona. To jest bardzo ciekawy wariant ze względu na wyposażenie, bo to jest połączenie Elegance z kilkoma innymi elementami, które dają w efekcie samochód obniżony w sensie zawieszenia o dwa centymetry, bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że zaczynamy z pułapu trzynastu centymetrów. I na ogromnych kołach, na bardzo niskoprofilowych oponach, a mimo to, uwaga, jest to jeden z najbardziej komfortowo resorujących samochodów, jakimi w życiu jeździłem. Haha! A nie ma pneumatyki. Ma tylko adaptacyjne amortyzatory, których sprawność grupa Volkswagena ćwiczyła na e, największych kompaktowych suwach. Skodzie Kodiaq, e, Volkswagenie Tiguanie, Allspace i przede wszystkim, gdzie było najbardziej komfortowo, W Seacie Tarraco. I teraz nagle te same amortyzatory adaptacyjne można mieć w Arteonie, który z pułapu samochodu niezwykle komfortowego, bo pamiętajmy, on jest na klockach Passata, czyli o stopień wyżej od tych wszystkich kompaktowych samochodów, o których wspominałem. On jest na klockach z Passata, który sam w sobie jest przecież bardzo komfortowym samochodem, ale Arteon był o wiele bardziej komfortowy. Trudno się zresztą dziwić, bo to jest i kwestia rozstawu osi, i rozstawu kół, i rozkładu masy. Samochód w zupełny, w zupełnie inny sposób jest do e, jazdy przygotowywany. On, mm, jemu nadano charakter limuzyny prawie segmentu wyższego. Co oczywiście mogłoby sugerować coś w rodzaju prawie Faetona, ale nie, nie, nie o to chodzi. To jest po prostu luksusowa odmiana Passata. I warto w ten sposób postrzegać to auto. A teraz, kiedy dostał jeszcze w dodatku tak fantastycznie sprawne amortyzatory adaptacyjne, które po przełączeniu w tryb sport zmieniają auto w naprawdę jędrne, usportowione limuzynisko takie, a w trybie komfort zapewniają mi po prostu niewiarygodny poziom luksusu resorowania. Biorąc pod uwagę, że również wyciszenie, zarówno akustyczne, jak i w sensie wygłuszenia, jest o wiele lepsze niż w Passacie, który przecież naprawdę jest bardzo dobry, to trudno się dziwić, że Volkswagen pozycjonował Arteona tak wysoko. Wysoka jest również cena tego samochodu, bo w tej wersji, w tej specyfikacji, z tym wyposażeniem, to jest dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Strasznie dużo. Strasznie dużo, niemniej warto stale mieć w głowie, że po pierwsze jest to auto bardzo luksusowe, po drugie bardzo egzotyczne, bardzo ekskluzywne z wyglądu, po trzecie fantastycznie dopracowane, a po czwarte, no mamy tutaj ten przepotężny silnik, który co prawda sobie za dużo życzy za swoje usługi, jak na to, co jego rodzina potrafi, ale z drugiej strony, no, I tak mówimy o samochodzie, który jest, ma ogromne przestrzenie kabiny. Przy okazji, bo mi to ucieknie. Tomek Dąbrowski, który zwykle siadając po mnie, on jest ode mnie wyższy zaledwie o pół metra, no może o dwadzieścia centymetrów. W każdym razie Tomek Dąbrowski, siadając po mnie w samochodzie, zwykle czuje się akurat, tylko odsuwa fotel. Natomiast tutaj wsiadł po mnie i uderzył głową w podsufitkę. Co jego bardzo zdziwiło, mnie trochę mniej, bo od początku mówiłem, od początku, od pierwszych jazd Arteonem, te prawie trzy lata temu, że jednej rzeczy tu nie rozumiem, a mianowicie, że nie można fotela kierowcy obniżyć jeszcze o trzy cztery centymetry, biorąc pod uwagę, że dach jest poprowadzony znacząco niżej niż w Passacie, a i maska schodzi bardzo stromo w dół, to byłoby nie tylko uzasadnione, nie tylko logiczne, ale jak najbardziej pożądane. Ja, maniak siedzenia na podłodze za kierownicą, byłbym zachwycony, gdyby właśnie można było jeszcze o trzy cztery centymetry się opuścić. Tym bardziej, że wówczas ta naprawdę dobra pozycja za kierownicą Arteona zmieniłaby się w pozycję wyśmienitą. Tak niestety nie mogę dać najwyższej oceny za ergonomię, po prostu dlatego, że no nie wiem, czy ktoś o tym nie pomyślał, czy ktoś postanowił zaoszczędzić pieniądze, ale fotel jest dokładnie na tym samym cokole, co w Passacie. A w Passacie, nie zapominajmy, dach jest tu, a nie tu. Bo w ten sposób Volkswagen wycina sobie ogromną grupę potencjalnych klientów, którzy wsiądą do samochodu, usiądą tak i powiedzą, no przepraszam, ale jak na moje metr osiemdziesiąt pięć, to tu jest jak w maluchu. Przesada oczywiście, ale, ale jeśli chodzi o pozostałe cechy samochodu, użytkowe, fantastycznie ustawny, wygodny bagażnik, fantastycznie dużo miejsca na tylnej kanapie i tam nie ma problemów z głową, bo się siedzi bardzo nisko. E, niezrozumiały brak wycieraczki na tylnej szybie, a mamy tutaj przecież ogromną klapę, bo to jest liftback.
Auto się bardzo dobrze prowadzi. W związku z tym, że jest to ta wersja Elegance z dodatkami sportowymi, obniżającymi i tak dalej, mamy tu również sportowe przełożenie zmienne, sportowe przełożenie układu kierowniczego, przez co reakcje na kierownicę są fantastyczne, a tym bardziej rzuca się w oczy niesamowita zwrotność tego bardzo długiego pojazdu. Bardzo długiego mówię, bo mm, pierwszy raz od bardzo dawna, wjeżdżając normalnym samochodem klasy średniej do swojego garażu, e, miałem pewien problem na długość. No, zaparkowałem tak, jak zwykle parkuję auta klasy średniej i się okazało, że wystaje. Jest długi. Tak. Jest długi, jest niski, jest szokująco wygodny i uwaga, zaskakująco przestarzały pod względem systemów pokładowych. Bo to z jednej strony absolutnie bliski doskonałości system łączności Apple CarPlay bezprzewodowej, przy czym mamy tu sprawną, bardzo wydajną ładowarkę bezprzewodową i sprawny, bardzo wydajny system łączenia się bezprzewodowo, który tylko niewielkimi, bardzo małymi potknięciami różni się od tego, co uznałbym za perfekcję. Mamy bardzo dobry system nagłośnienia, mimo że jest to tylko Dynaudio, to jednak jest to Dynaudio najwyraźniej z dużo wyższej półki. A jednocześnie nie mamy i nie możemy nawet tutaj mieć adaptacyjnego, aktywnego tempomatu, tego, który jest dostępny w Passacie, w Touaregu, w Skodzie Superb. Nie ma. Jest oczywiście rozpoznawanie znaków, nawet muszę przyznać, zaskakująco wręcz sprawne, ale nie ma możliwości wybrania funkcji dostosowywania się, automatycznego dostosowywania się tempomatu do odczytanych znaków. Nie mówiąc już o tym, na czym oparłem cały test, pierwszy test Skody Superb aktualnej, czyli dostosowywania się do pamięci nawigacyjnej W sensie przebiegu drogi, że zbliża się niebezpieczny zakręt, zbliża się skrzyżowanie, zbliża się rondo. Samochód odpowiednio dostosowuje prędkość, sugerując to kierowcy, ale wykonując samodzielnie te manewry. Tutaj nie ma o tym mowy. Fascynujące. A to różnica raptem dwóch lat. Przy czym, żeby było ciekawiej, w Skodzie Superb czy w Passacie można tylko pomarzyć o tym, żeby bezprzewodowa łączność Apple CarPlay działała na takim poziomie jak tu. Więc jednak te klocki z magazynu, z półek magazynowych, o których tak chętnie opowiadamy, że w grupie Volkswagena to się tak łatwo robi samochody, bo wystarczy zdjąć to, zdjąć tamto, po-, ze sobą połączyć i już zamiast Passata mamy Skodę albo Arteona. To nie jest takie znowu łatwe i nie da się tak wszystkiego prosto wytłumaczyć. Zresztą mamy tutaj również starą bardzo kierownicę, bo no, ja mam dokładnie identyczną kierownicę w swoim Golfie z dwa tysiące siedemnastego roku czy szesnastego. No, jakoś tak, Golf siedem przed liftingiem. No i mamy zegarek, który zniknął z Passata, a jest to bardzo, bardzo lubiany detal. Tak, mniej więcej za pół roku będzie już lifting Arteona i chyba czas najwyższy. Chociaż na miejscu decydentów z Volkswagena nie podchodziłbym tak lekko do braków w wyposażeniu Arteona. Bo bądź co bądź jest to poniżej Touarega, może nie okręt flagowy, ale prawie. I nie ma tutaj aktywnego tempomatu, nie ma nowej kierownicy. Hmm. Ale samochód jest wyśmienity. Tyle, że jednocześnie no, jest to jeden z najdroższych samochodów w historii marki, a jednak jego braki, w sensie na przykład ergonomii anatomicznej, opuszczania fotela, iście fascynują.
Jeździ mi się tym absolutnie wyśmienicie. To poza wszelką dyskusją. Ale cały czas mam z tyłu głowy te pytania, dlaczego? Przecież można to było wprowadzać na bieżąco. Te zmiany, te poprawki, te nowe elementy. Myślę, że warto w takiej limuzynie. Dziękuję, do widzenia.